W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Wyleję ducha mego na wszelkie ciało, a synowie wasi i córki wasze prorokować będą. Starsi wasi będą śnili, a młodzieńcy wasi będą mieli widzenia. Nawet na niewolników i niewolnice wyleję ducha mego w owych dniach.
Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Niech stąpi duch Twój i odnowi ziemię. Błogosław duszo moja Pana, o Boże mój Panie, Ty jesteś bardzo wielki. Jak liczne są dzieła Twoje, Panie, ziemia jest pełna Twych stworzeń.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian.
Bracia, wiemy, że całe stworzenie aż dotąd jęczy i wzdycha w bólach rodzenia. Lecz nie tylko ono, ale i my sami, którzy już posiadamy pierwsze dary Ducha, i my również całą istotą swoją wzdychamy, oczekując przybrania za synów, odkupienia naszych ciał. W nadziei bowiem już jesteśmy zbawieni. Nadzieja zaś, której spełnienie już się ogląda, nie jest nadzieją, bo jak można jeszcze się spodziewać tego, co się już ogląda?
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. A powiedział to o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Duch bowiem jeszcze nie był dany, ponieważ Jezus nie został jeszcze uwielbiony.
Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Moi drodzy siostry i bracia, umiłowani przez Chrystusa, zgromadzeni tu, aby wołać o tego Ducha Świętego, bo to ten szczególny wieczór, także podobny do tego wieczoru i tej nocy zmartwychwstania Chrystusa, kiedy przychodzimy, aby we wspólnocie Kościoła czuwać, aby nie przespać tej ważnej chwili, kiedy w sposób szczególny przychodzi do nas Bóg.
Mówi się często, że Duch Święty jest tym nieznanym Bogiem, najmniej znanym z osób Trójcy Świętej. Dlatego myślę, że to, że tu jesteśmy, jest wyrazem tego, że chcemy Go bardziej poznać. To nie w tym wymiarze intelektualnym, wiedzy, żeby, nie wiem, dzielić się wiadomościami o Duchu Świętym, bo i tak tego nie ogarniemy naszym ludzkim umysłem, ale żeby poznać Go sercem. Zjednoczyć się z tym Duchem Świętym, którym jest Duchem miłości. Wejść w tę wyjątkową, bliską więź, zjednoczenie, którego nawet może po ludzku nie można pojąć i wyobrazić sobie, jak bardzo Duch Święty chce być w nas, jak bardzo Bóg w trzech osobach chce być w nas. I to czuwanie nasze dzisiejsze, to spotkanie dzisiaj wieczorem jest tego wyrazem, że chcemy wsłuchiwać się w to Słowo, które Bóg do nas kieruje, otwierać się na to Słowo właśnie poprzez Ducha Świętego. To jest takie ważne, żeby spotykając się z Bogiem, który przychodzi w Słowie, prosić Ducha Świętego, aby moje serce otworzył na to Słowo, ale też żeby to Słowo otworzył dla mnie, żebym mógł je przyjąć.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Zaprawdę święty jesteś, Boże, i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień Pięćdziesiątnicy, w którym Duch Święty zstąpił na apostołów pod postacią ognistych języków. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
Inna jest ta noc od wielu, które znamy z naszego doświadczenia. W liturgii ta noc to moment, kiedy Kościół spotyka się na modlitwie razem z Maryją. Aż chce się powiedzieć, czy nie ma właściwszego Kościoła jak ten, aby razem z Maryją, która tutaj czczona jest w tym wieczerniku, w Kościele pod wezwaniem Świętego Ducha trwać na modlitwie. Nie bójmy się, że jesteśmy trochę zmęczeni, trochę znużeni. Bądźmy otwarci, aby Boży Duch prowadził nas poprzez ten czas modlitwy, kiedy będziemy wsłuchiwali się w Boże Słowo, kiedy będziemy jeszcze raz stawiali sobie pytanie, czy chcemy iść drogą dziecka Bożego. Zaprośmy teraz Maryję, Matkę Kościoła i świętych apostołów, aby tak jak w wieczerniku jerozolimskim, tak samo tutaj, razem z nami modlili się.
I Twym pokojem obdarz nas. Niech drodze zawsze młotem Twym miniemy zło, co kusi nas.
Będziemy teraz modlić się psalmami zaczerpniętymi z dzisiejszej godziny czytań, która jest jedną z modlitw odprawianych przez Kościół w ramach codziennej liturgii słowa. Na początku psalmu występuje antyfona, którą rozpoczyna kantor, a dokończają wszyscy modlący się.
Błogosław duszo moja Pana.
Ten, który ogarnia wszystko, zna każdą mowę. Alleluja. Powstańmy. Wszechmogący Boże strachu, niech zajaśnieje nad nami blask Twojej chwały, a Chrystus, światłość ze światłości, niech umocni darem Ducha Świętego serca odradzających dzięki Twojej łasce. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Myśl natchniona dzisiejszej liturgii słowa poprowadzi nas poprzez wydarzenia historii narodu wybranego.
A gdy wędrowali ze wschodu, napotkali równinę w kraju Szinear i tam zamieszkali. I mówili jeden do drugiego: chodźcie, wyrabiajmy cegłę i wypalmy ją w ogniu. A gdy już mieli cegłę zamiast kamieni i smołę zamiast zaprawy murarskiej, rzekli: chodźcie, zbudujemy sobie miasto i wieżę, której wierzchołek będzie sięgał nieba. I w ten sposób uczynimy sobie znak, abyśmy się nie rozproszyli po całej ziemi. A Pan zstąpił z nieba, by zobaczyć to miasto i wieżę, które budowali ludzie. I rzekł: są oni jednym ludem i wszyscy mają jedną mowę. I to jest przyczyną, że zaczęli budować. A zatem w przyszłości nic nie będzie dla nich niemożliwe, cokolwiek zamierzą uczynić.
Szczęśliwy naród wybrany przez Pana.
Pan udaremnia zamiary narodów, w niwecz obraca zamysły ludów. Zamiary Pana trwają na wieki, zamysły Jego serca przez pokolenia. Szczęśliwy naród, wybrany przez Pana.
Prosimy Cię, o Wszechmogący Boże, spraw, aby Twój Kościół zawsze trwał jako lud święty, zgromadzony w jedności Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech ukazuje się światu jako sakrament Twojej światłości i jedności oraz niech dąży do doskonałości, którą objawia Twoja miłość. Przez Chrystusa Pana naszego.
Czytanie z Księgi Wyjścia. Mojżesz wstąpił wtedy do Boga, a Pan zawołał na niego z góry i powiedział: Tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz Izraelitom. Wyście widzieli, co uczyniłem Egiptowi, jak niosłem was na skrzydłach orlich i przywiodłem was do mnie. Teraz, jeśli pilnie słuchać będziecie głosu mego i strzec mojego przymierza, będziecie szczególną moją własnością pośród wszystkich narodów.
Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Spoczęła na mnie ręka Pana i wyprowadził mnie On w duchu na zewnątrz i postawił mnie pośród doliny. Była ona pełna kości i polecił mi, abym przeszedł dookoła nich. I oto było ich na obszarze doliny bardzo wiele. Były one zupełnie wyschłe. I rzekł do mnie: Synu człowieczy, czy kości te powrócą znowu do życia? Odpowiedziałem: Panie Boże, Ty to wiesz.
Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi. Pan w świętym swoim przybytku, na niebiosach tron Pana, oczy Jego patrzą, a powieki śledzą synów ludzkich. Twoje oblicze ujrzą ludzie prawi.